Cześć, ja jestem Anka i zapraszam Cię dzisiaj na delikatną praktykę jogi. Zadbamy w niej o nasze plecy. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podążaj za mną. Zaczynajmy. Usiądź wygodnie na piętach z wyprostowanymi plecami. Zamknij oczy i oddychaj spokojnie. Bierz wdech z brzucha, następnie powietrze przepływa przez Twój kręgosłup aż do klatki. Z wydechem powietrze wraca tą samą drogą. Głęboki wdech i długi wydech. Z wdechem unieś ręce w górę i z wydechem dłonie do klatki. Otwórz oczy i zapleć dłonie za plecami. Z wdechem otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę i z wydechem czoło do maty, ręce unieś w stronę nieba. Pozostań tutaj na trzy długie i spokojne oddechy. Z kolejnym wdechem przesuń ręce na lewą stronę i tym samym otwórz prawą stronę klatki. Oddychaj tutaj, przytrzymaj. Wróć do centrum i zmień stronę. Otwórz lewą stronę klatki. Doskonale. Powoli wróć do centrum, rozpleć dłonie i wyciągnij ręce daleko przed siebie. Przejdź do pozycji dziecka. Głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Rozluźnij swoje plecy. Następnie przesuń ręce daleko w prawą stronę. Możesz zostać tutaj lub odłóż lewą dłoń na prawą. Czoło do maty. Pozostań tutaj. Poczuj piękne rozciągnięcie lewego boku. Twoje plecy są rozluźnione. Jeszcze jeden wdech i długi, spokojny wydech. Z kolejnym wdechem przenieś ręce daleko na lewą stronę. Zostań tutaj lub prawą dłoń odłóż na lewą. Czoło do maty. I zostań tutaj.
Weź jeszcze jeden głęboki wdech. Spokojny, długi wydech. Następnie wróć do centrum, ale tym razem przesuń ręce daleko w tył. Jesteś małą paczuszką. Weź głęboki wdech, długi wydech. Możesz pokołysać się na boki, tak jak czujesz, tak jak twoje ciało ci podpowiada. Doskonale. Następnie wyciągnij ręce daleko w przód i z wdechem przez zrolowany kręgosłup przejdź do pozycji czterech punktów. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Z wdechem otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę i z wydechem pępek do kręgosłupa, koci grzbiet. Wdech. Otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę i z wydechem pępek do kręgosłupa, koci grzbiet. Jeszcze raz. Doskonale. Z kolejnym wdechem otwórz klatkę piersiową, jeszcze raz spójrz w górę, ale z wydechem pępek do kręgosłupa i przez zrolowany kręgosłup przejdź do pozycji dziecka. Przesuń biodra daleko w tył. Powoli, z kontrolą. Z wdechem ta sama droga, zrolowany kręgosłup w przód i otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę. Powtórz jeszcze dwa razy w Twoim własnym tempie, ale nie spiesz się, poczuj ten ruch. Możesz zamknąć oczy. Cały czas wykonuj ruchy świadomie. Pięknie. Powoli wróć do centrum. I tym razem rozstaw nogi troszeczkę szerzej. Z wdechem unieś prawą rękę w górę, otwórz swoją prawą stronę i z wydechem prawa ręka wędruje pod lewą pachą, twist na lewą stronę. Jeszcze dwa razy. Wdech, otwórz prawą stronę klatki i z wydechem twist na lewą stronę. Doskonale. Jeszcze raz. Wdech, otwórz się, spójrz w górę. I z wydechem spłyń w dół, ale tym razem odłóż całą prawą rękę, prawe ramię i głowę na matę. Lewą rękę wyciągnij mocno ponad głową. Możesz odłożyć opuszki palców na macie. Możesz zamknąć oczy. Doskonale. Nasz kręgosłup uwielbia takie wygięcia. Pozostań tutaj jeszcze chwilkę.
I następnie bardzo powoli wycofaj się z pozycji. Unieś jeszcze raz prawą rękę w górę, otwórz swoją prawą stronę, przytrzymaj i z wydechem rozluźnij. Zmień stronę. Wdech, lewa ręka góra i wydech, lewa ręka pod prawą pachą, daleko w prawą stronę. Wdech, otwórz swoją lewą stronę i wydech, twist na prawo. I jeszcze raz. Doskonale. Tym razem odłóż całą lewą rękę na macie, głowę, a prawą rękę wyciągnij mocno ponad głową. Znowu odłóż opuszki palców na macie i zostań tutaj. Oddychaj spokojnie. Weź jeszcze jeden wdech. Długi, spokojny wydech. I powoli z kolejnym wdechem wycofaj się z pozycji. Unieś lewą rękę w górę, otwórz swoją lewą stronę, przytrzymaj. I z wydechem rozluźnij. Wróć do pozycji czterech punktów. Znowu kolana pod biodrami. Tym razem przenieś ręce daleko w przód i odłóż czoło na matę. Jeśli chcesz pójść krok dalej, to spójrz przed siebie. Doskonale znajdź swoją pozycję i pozostań tutaj na kilka długich i spokojnych oddechów. Postaraj się jednak, aby kolana znajdowały się cały czas pod biodrami. Nieważne, w której pozycji jesteś, powoli wycofaj się z niej i wróć do pozycji czterech punktów. Następnie przesuń biodra daleko w tył i pozycja dziecka. Głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Z kolejnym wdechem wróć do pozycji czterech punktów, ale tylko na moment, ponieważ skieruj klatkę w stronę maty, odłóż przedramiona na matę i przejdź do pięknej pozycji sfinksa. Otwórz klatkę piersiową, barki daleko od uszu, długi kręgosłup. Doskonale. Możesz zamknąć oczy. Weź jeszcze jeden długi wdech i długi, spokojny wydech. Dobrze. Następnie przenieś swoją lewą nogę w bok. Prawą rękę umieść pod lewą pachą. Natomiast lewą rękę przenieś daleko na prawą stronę. Przejdź do twistu. Postaraj się, aby twój lewy bark spoczywał na macie. Spokojne, długie oddechy.
Nasz kręgosłup uwielbia twisty. Powoli, z kolejnym wdechem wycofaj się z pozycji. I jeszcze raz spotykamy się w sfinksie. Długi kręgosłup, barki daleko od uszu. Pięknie. Druga strona. Prawa noga w bok. Lewa ręka wędruje pod prawą pachą, a ty przekręć się w przeciwnym kierunku, czyli prawa ręka wędruje daleko na prawą stronę. Zostań tutaj, oddychaj spokojnie. Poczuj ten piękny skręt. Weź jeszcze jeden wdech, spokojny wydech. I z kolejnym wdechem bardzo powoli wycofaj się z pozycji. Tym razem odłóż dłonie blisko klatki piersiowej i wypchnij się w górę. Przejdź do pięknej kobry. Barki daleko od uszu. Doskonale. Spokojne i długie oddechy. Jeszcze jeden wdech. Spokojny wydech. I teraz rozluźnij czoło do maty. Możesz pokołysać biodrami z prawej na lewą stronę. Następnie odłóż dłonie blisko klatki piersiowej, wypchnij się w górę i przejdź ostatni raz dzisiaj do pozycji dziecka. Dłonie daleko w tył i znowu możesz pokołysać się na boki z prawej na lewą stronę, tak jak czujesz. Bardzo powolutku, kręg po kręgu zroluj się w górę. Ostatnia podnosi się głowa. Rozluźnij barki. Uśmiechnij się do siebie i znajdź swoją drogę do siadu. Następnie wyciągnij prawą nogę daleko w bok, lewą stopę przyciągnij do prawego uda. Odłóż prawą rękę na macie. Z wydechem unieś lewą rękę w górę i z wydechem wyciągnij się mocno w kierunku swojej prawej nogi. Otwieraj lewą stronę klatki piersiowej. Możesz patrzeć w górę lub w dół, tak jak Ci wygodniej. Możesz oczywiście cały czas mieć przedramię na macie. Oddychaj spokojnie.
I z kolejnym wdechem wróć do góry i oczywiście zmień stronę. Prawa stopa wędruje do lewego uda, lewa noga wyprostowana. Odłóż lewą dłoń na macie, z wdechem unieś prawą rękę w górę i z wydechem mocno wyciągnij się w stronę lewej nogi. Możesz odłożyć całe prawe przedramię na macie. Otwieraj prawą stronę klatki piersiowej i znowu patrz w górę lub w dół, tak jak Ci wygodniej. Zostań jeszcze chwilkę. I teraz z kolejnym wdechem znowu wycofaj się z pozycji i złącz swoje stopy. Przesuń nogi w przód, dokładnie. I bardzo powoli spłyń w dół, znajdź swój wariant, możesz trzymać swoje stopy lub możesz odłożyć przedramiona na macie, wnętrza dłoni skierować w sufit. Zależy nam tutaj na ciężkiej głowie, rozluźnionym kręgosłupie. Oddychaj spokojnie. Możesz oczywiście mieć zamknięte oczy. Pięknie. Następnie kręg po kręgu podnieś się w górę. Bardzo powoli. Ostatnia podnosi się głowa. Usiądź w siadzie skrzyżnym z wyprostowanymi plecami. Następnie z wydechem unieś ręce w górę i z wydechem twist na prawą stronę. Lewa ręka do prawego kolana. Plecy proste, długi kręgosłup. Możesz zamknąć oczy. Z wydechem unieś prawą rękę w górę i z wydechem wyciągnij ją mocno ponad głowę. Zostań tutaj w pięknym skręcie. Powolutku rozluźnij pozycję i wróć do centrum. Zmień stronę. Wdech, ręce góra i wydech, twist w przeciwnym kierunku. Prawa ręka do lewego kolana. Długi kręgosłup. Następnie z wydechem unieś lewą rękę w górę i z wydechem wyciągnij ją mocno ponad głowę. Trzymaj tutaj.
I oczywiście z kolejnym wdechem rozluźnij pozycję. Doskonale rozluźnij barki i rozluźnij swoją głowę. Zapleć dłonie za głową. Z wdechem otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę i z wydechem broda do mostka, łokcie w przód. Jeszcze dwa razy. Wdech, otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę. Wydech, broda do mostka, łokcie w przód. Jeszcze raz, z wdechem otwórz się i z wydechem zamknij. Następnie wróć do centrum i rozluźnij. Z wdechem unieś ręce w górę i z wydechem dłonie do klatki. Zamknij oczy i podziękuj sobie za tą praktykę. Mam nadzieję, że Twoje plecy są rozluźnione i czujesz się bardzo dobrze. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Namaste.